Czy czujesz, że jesteś inna niż reszta swojej rodziny, że nie pasujesz do ich przekonań, stylu życia, wyborów? A może całe życie słyszysz, masz za dużo pomysłów, za bardzo się wychylasz, znowu się wymądrzasz. Witaj w świecie czarnych owiec rodu, tych, które nie pasują, ale też tych, które przyszły coś uzdrowić. To osoba, która nie wpisuje się w rodzinny schemat, która zadaje pytania, których nikt nie zadawał, która nie chce żyć tak jak wszyscy. Często odbierana jako problem, wstyd, dziwak, buntownik. Ale czarna owca nie jest problemem. Czarna owca to początek zmiany. To ona burzy schematy, które już nie służą. To ona wyłamuje się z przekonań, które hamują rozwój. To ona często nieświadomie bierze na siebie ciężar transformacji. Wykluczenie boli. Bycie innym wśród swoich może być doświadczeniem bolesnym. Odrzucenie, niezrozumienie, poczucie samotności to częste historie czarnych owiec. Często od dzieciństwa słyszą, że są trudne, dziwne, nie takie jak trzeba. Bycie czarną owcą to często życie z poczuciem bycia obserwowaną, ocenianą, odrzuconą. To życie w ciągłej próbie pogodzenia potrzeby bliskości z potrzebą autentyczności. Ale właśnie dzięki temu zaczynają szukać, pytać, rozumieć, leczyć. To one idą na terapię, uczą się duchowości, eksplorują nieznane. To one pytają, dlaczego w naszym domu nigdy się nie mówi o emocjach, dlaczego ród ich nie widzi. Rodowe systemy bronią się przed zmianą. Przetrwanie jest ważniejsze niż ewolucja. Dlatego ci, którzy niosą nową świadomość, są traktowani jak zagrożenie. Jeśli twoja babcia milczała całe życie, a ty mówisz, jesteś zagrożeniem. Jeśli twoja matka służyła innym, a ty stawiasz granice, jesteś niewdzięczna. Jeśli w twoim rodzie kobiety były ofiarami, a ty jesteś wolna, jesteś zbyt niezależna. Nie dlatego, że robisz coś źle, tylko dlatego, że robisz coś inaczej.
Dla rodu jesteś lustrem. Pokazujesz to, czego nie chcą widzieć. Odsłaniasz tematy, które były latami ukrywane pod dywanem. Wyciągasz emocje, które zamrożono. Czarna owca to uzdrowicielka. Z duchowej perspektywy czarne owce często przychodzą z duszami starymi, doświadczonymi. Ich rola to nie dopasować się, ale robić to, co już nie służy. To one wprowadzają nowe kody, przynoszą inne wibracje, zmuszają ród do konfrontacji z tym, co ukryte. Ich obecność bywa trudna, ale transformująca. To czarne owce przełamują tabu. Mówią o przemocy, o zdradach, o tajemnicach. To one uczą się mówić nie, kiedy cała linia kobiet mówiła tak, żeby nie było kłopotów. To one przerywają łańcuch milczenia, cierpienia, powtórzeń. Jakie są ich zadania? Pokazać innym, że można inaczej. Uwolnić się od lojalności, które wiążą. Uznać swoją inność jako dar, nie jako przekleństwo. Zbudować nowe, zdrowsze wzorce dla siebie i przyszłych pokoleń. Czarna owca to często pierwszy uzdrowiciel w rodzie, pierwsza, która idzie na terapię, pierwsza, która konfrontuje się z przeszłością, pierwsza, która wybiera siebie. Jeśli jesteś czarną owcą, nie jesteś sama, nie jesteś dziwna, nie jesteś błędem. Jesteś odpowiedzią na modlitwy swoich przodków. Jesteś zmianą, której oni nie mogli dokonać. To nie jest łatwa droga, ale to jest Twoja droga. To droga odwagi, świadomości i uzdrowienia. Być może czujesz zmęczenie, pustkę, ból, ale to też są znaki, że coś się zmienia. Jak możesz sobie pomóc? To jest najważniejsze pytanie. Otocz się ludźmi, którzy cię widzą. Przestań tłumaczyć się ze swojej inności. Pracuj z rodem, z czułością, ale i z granicami. Prowadź dziennik uczuć, snów, intuicji. Skorzystaj z narzędzi astrologii, numerologii, terapii ustawień. Numerologia czarnej owcy. Twoja data urodzenia może ujawnić, jakie dary i wyzwania niesiesz, jakie wibracje przynosisz do rodu, czego przyszłaś nauczyć i co uzdrowić. Jesteś wibracją zmiany, wibracją prawdy, czasem rewolucji, nie po to, by zniszczyć, ale po to, by oczyścić i odbudować. Jeśli czujesz, że ta rola coś w tobie porusza, być może nadszedł czas, by zrozumieć ją głębiej. Zamów analizę numerologiczną rodu, zobacz, jakie wibracje niesiesz i jaką misję masz do spełnienia. Zapraszam Ciebie do kontaktu. Mój numer to sześćset cztery osiemset sześćdziesiąt pięć siedemset sześćdziesiąt dwa. Robię również bezpłatne analizy wstępne. Możemy zajrzeć w Twoją matrycę rodu. Pozdrawiam.